Dzisiaj chciałbym Wam pokazać cały stan hodowli na dzień 3 grudnia roku 2015. Są tu trzy młode.
Głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry Razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień.
Samiec kalifornijski czarny.
Gdzieś na szczycie góry
Samiec kalifornijski czarny Hawana.
spotkamy się. Się porobiło, czeka to też nas. Ziemia coraz więcej pragnie ciała ludzkich mas. Nikt nam nie powiedział, jak długo będziemy żyć, do jakich rozmiarów ciągnęło się będzie życia nić. Nikt nam nie powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czekać, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać.
Samica mieszańca.
Rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. Aniele śmierci, proszę powiedz mi, czemu w stosunku do nas jesteś obojętny?
Samica mieszańca.
Najlepsze są dla ciebie młode ofiary, nigdy nic ci nie zrobiła, traktujesz się jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku.
Samica mieszańca.
Nie jeden by chciał przeżyć choć pół wieku. Nie jednemu od wielu lat najbliższych ziomów brak.
Tu jest
Ciężko pogodzić się z tym, ale mimo tego ja i tak jestem tego pewny.
samiec.
W głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień.
Samiec.
Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Samica mieszańca.
Gdzieś daleko i bardzo wysoko, gdzie zwykły śmiertelnik nie stąpa tam nogą, gdzie spokój, harmonia i natury zew, gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew.
Na szkód.
Wschód słońca pada na twarz, wypełnia twą duszę, którą ciągle masz.
Samica mieszańca. O taka.
Wydaje się tobie, że te uczucie już znasz, ale ono wcale nie jest ci znane, chociaż było pisane i pisane też jest tam. Także wszyscy się spotkamy, więc nie będziesz już sam. Spotkasz ludzi, których tak bardzo kochałeś, choć lata nie widziałeś, nadal kochać się przestałeś. Ja teraz leżysz na plecach, spoglądasz na błękitne niebo, serce dotyka serca.
Wyjdę stąd, bo będziemy się kręcić będzie.
Nie ma szczęścia, nie ma pecha, nikt się nie złości, nikt nie docieka.
Samca.
Człowiek obok człowieka, z nurtem płyną jak rzeka, połączeni w jedną całość na samym szczycie góry Mekka.
Mieszaniec boss. Zabezpieczenie. Samiec mieszaniec boss. Sławny jako samiec Andrzej.
Jestem tego pewny, w głębi duszy o tym wiem, że gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się, mimo świata, który kocha i rani nas dzień w dzień.
Samica mieszańca była ona zakocona samcem kalifornijskim czarnym. Zabezpieczenie co zrobione, żeby samiec wczoraj uciekł.
Gdzieś na szczycie góry wszyscy razem spotkamy się.
Samica mieszańca.
Zabite, ale zostaje. Przyjdziemy sobie jeszcze do innych klatek, gdzie mam ich w sadzie. Idziemy się po krótkim cięciu. Krótkim cięciu. Samica mieszańca. Samica mieszańca. Samiec mieszaniec młody. Drugi samiec tam. Samiec mieszaniec nowozelandzki biały. Tutaj siedzi. Jest samica karzełka, mieszaniec. Samiec mieszaniec nowozelandzki biały. Na dzień dzisiejszy mam królików około 16. Pozdrawiam wszystkich hodowców królików. Bartka Koszubskiego chyba. Tak, Bartek Koszubski. Customixa, Castorexa, Kacper Hodowca, Rafał Hodowca i zapraszam na kolejne filmiki, które będą nagrywane z... A jeszcze chcę podziękować za 30 subskrypcji i 1140.